Badania powstały w ramach zadania zleconego pod nazwą Politechniczna Sieć VIA CARPATIA imienia prezydenta R P Lecha Kaczyńskiego, finansowanego z dotacji celowej Ministra Edukacji i Nauki. Działanie ISKRA, budowanie międzyuczelnianych zespołów badawczych.
Antybiotykoodporność jest coraz częstszym i znaczącym zagrożeniem dla ludzi, a wymiar tego zjawiska spowodował, że to jedno z kluczowych niebezpieczeństw dla zdrowia publicznego na całym świecie. Nowych skutecznych antybiotyków praktycznie nie ma, przez co wzrasta śmiertelność z powodu zakażeń wywoływanych przez oporne bakterie. Grzyby wspomagają układ odpornościowy, a także są z powodzeniem stosowane w leczeniu chorób neurodegeneracyjnych czy cywilizacyjnych. Obecnie ekstrakty z grzybów lub wyizolowane z nich frakcje związków bioaktywnych wykorzystywane są do produkcji leków, suplementów diety, dodatków do żywności. W ramach projektu zostaną przeprowadzone badania ekstraktów z wybranych dotąd niebadanych pod kątem posiadanych właściwości biologicznych gatunków europejskich grzybów w celu oceny ich działania przeciwdrobnoustrojowego.
Bardzo ważne jest, abyśmy poszukiwali takich związków, abyśmy modyfikowali istniejące już związki, bądź, tak jak w naszym przypadku, poszukiwali w naturze związków, które pomogą w zwalczaniu zakażeń bakteryjnych. Zespół naukowców z Białegostoku wyselekcjonował pięć próbek, pięć ekstraktów z grzybów rodzaju Phellinus, które zostały nam przekazane do badania. Rozpoczęliśmy od badań antybakteryjnych na bakteriach klinicznych. Są to bakterie Escherichia coli, Staphylococcus aureus i Staphylococcus epidermidis. Trzy bakterie, które są zaangażowane w znaczną część zakażeń bakteryjnych. Na chwilę obecną możemy wskazać, który z tych ekstraktów ma największą aktywność antybakteryjną. Dwa z nich rzeczywiście wykazują się zwiększonymi właściwościami, więc one najlepiej rokują. Przed nami jeszcze analiza cytotoksyczności. Jeżeli się okaże, że te ekstrakty, które mają największą wartość, największe właściwości antybakteryjne, nie są toksyczne dla komórek ludzkich, no to tutaj otwiera nam się ścieżka do prowadzenia badań bardziej zaawansowanych. Wśród ekstraktów, które badamy, są również takie o znikomej aktywności przeciwbakteryjnej, natomiast to nie ogranicza ich zastosowania. W ramach tego projektu również zbadamy właściwości zmniejszania wpływu stresu oksydacyjnego na komórki. Komórki prawidłowe człowieka w systemach in vitro.